Ale to będzie kosztowało. Damy radę? Dobra. I teraz uwaga, ja jeszcze zanim ten. Czy mamy tu na tym terenie kobiety motocyklistki? Odezwijcie się, jesteście tu? Dziewczyny. No ty nie! No wiesz, chodzi o to, że sprawdzam twoje, wiesz, twój fanklub. <laughs> Dobra. Rafał, podjedź troszkę bliżej. Jeszcze, o, dobra, troszeczkę wycofaj, wycofaj minimalnie. Bez podpierania, po prostej, nie upuszczając piłki z łyżki. Start! Słuchajcie, ja bym to powtórzyła, bo równocześnie stało się to, że upadła piłka, była meta i ona się podniosła.
Ale spadła mu na mecie. Za linią startował. Już koło było za linią.
Ja to widziałam tak, że w tym samym momencie upadła piłka, była meta i była podpórka. W tym samym dokładnie momencie. Tylko hasło start. Dobra, to mam gotowi do startu. Start. Równocześnie proszę, żebyście ruszyli. Uwaga! Troszeczkę Ania bliżej. Podejdź trochę Aniu bliżej. Jeszcze stop. Rafał, troszkę podjedź. Dobra, jest. Uwaga, gotowi do startu. Start! Jedziecie, jedziecie. Tak jest. Jedziesz wolno, wolno, wolno. O, Rafał! Rafał wygrał! Wielkie brawa! Czy jest ktoś, kto chce się jeszcze zmierzyć z Rafałem? Na razie wyeliminował dwie osoby.
Piłeczka mi gdzieś poleciała.